Krakowskie Przedmieście wróciło do dziewiętnastego wieku. Konne powozy, klepisko, dwujęzyczne szyldy, Netflix kręci tu lalkę. Na krakowskim Przedmieściu i Nowym Świecie pojawiły się dziewiętnastowieczne sklepy, zakłady, restauracje i jadłodalnie, a nawet targowisko. Lalka dla Netflixa powstała z rozmachem, co udało nam się pod, podpatrzyć. Krakowskie Przedmieście stało się plenerem filmowym. W czwartek, dziewiątego lipca, scenografię nowej ekranizacji Lalka Bolesława Prusa, którą przygotowuje Netflix, zajęło odcinek od ulicy Miodowej do Świętokrzyskiej. W związku z tym samochody nie wjechały tam od dwunastego lipca. W tym czasie organizacja ruchu była identyczna jak w czasie weekendowych zamknięć krakowskiego Przedmieścia. Z tym, że w, w piątku na sobotę z jedenastego na dwunastego lipca odcinek bez samochodów został wydłużony do ronda de Gaulle'a. Odwiedziliśmy plan i udało nam się dowiedzieć, że aktorzy w scenografii, którą zobaczycie w naszej galerii, naprawdę prezentuje dużo ciekawych zdjęć. Zaczynają, za, zaczęli grać od jedenastego lipca.
Przypomnijmy, że tym razem rolę Stanisława Wokulskiego wciela się Tomasz Schuchardt, zaś Izabela Łęcka przypadła Sandrze Drzymalskiej. Jak zapowiadali twórcy, duet ten ma tchnąć nowe życie w postacie, które od lat funkcjonują w zbiorowej wyobraźni Polaków. Kilkuodcinkowy serial ma być luźno inspirowany powieścią słynnego pisarza. W rozmowie z Filmwebem w rozmowie z Filmwebem Sandra Drzymalska zdradziła, że jej Izabela Łęcka będzie postacią bardziej złożoną i niezależną niż literackie pierwowzorze. Chcemy ukazać Izabelę jako osobę, która próbuje przekraczać narzucone jej schematy. To bohaterka zmagająca się z samotnością i poszukująca własnej tożsamości, zdradziła aktorka. Więc oglądajcie Lalkę na Netflixie, bo zobaczycie te właśnie te plenery filmowe.